Pokażę Ci dzisiaj, jak w edytorze WordPress dodać link z kotwicą. Zacznijmy od początku. Jeżeli Twoje wpisy są bardzo długie i umieszczasz w nich spisy treści, to kotwica będzie idealnym rozwiązaniem, ponieważ będziesz mógł użytkownika przenieść bezpośrednio do sekcji tekstu, który go interesuje. Pokażę Ci teraz przykład. Na początku tekstu umieściłem link do kotwicy, czyli do elementu tekstowego gdzieś tam poniżej w tym wpisie. W momencie, kiedy go kliknę, zostanę bezpośrednio przeniesiony do tej sekcji. O, właśnie tak. Aby dodać ten link, musisz przejść do któregoś ze swoich wpisów, aby dodać do niego kotwicę. Ja wybrałem jeden z przykładowych. Umieszczę kotwicę, a w zasadzie link do niej już na początku wpisu. Wpisuję sobie tekst linka, po czym wybieram z menu kontekstowego link, który jest jednocześnie nazwą kotwicy, ale o tym będzie za chwilę. Zapisuję i przechodzę do paragrafu, w którym umieszczę sobie kotwicę. Kotwica 1. Przechodzimy do edycji kodu i dodajemy znacznik z ID nazwy, który był moja kotwica. Zamykamy znacznik. Ty możesz oczywiście ID wybrać jakiekolwiek inne. Najważniejsze, aby i w linku, który jest na samym początku, i tutaj w kotwicy nazwa była dokładnie taka sama. Przechodzę do edytora wizualnego. Jeszcze sobie pogrubię nazwę kotwicy, żeby była bardziej widoczna. Zapisuję. No i teraz możemy przejść do frontu strony, żeby zobaczyć efekt naszych linków. No i teraz możemy przejść do frontu strony, żeby zobaczyć efekt. Tutaj mamy nasz wpis, link do kotwicy i po jego kliknięciu przeniesie nas do paragrafu, przed którym umieściliśmy kotwicę. Jeżeli nie chcesz umieszczać jakiegoś tytułu lub nagłówka przed samym paragrafem, możesz utworzyć link do kotwicy po prostu z samych znaczników bez tekstu. Zadziała to dokładnie tak samo. I to tyle.